Cześć wszystkim, siemanko, z tej strony Tato. I zanim zaczniemy materiał, który nagrałem, stwierdziłem, że dogram wam taką krótką wstawkę, ze względu na to, że po pierwsze chciałbym was zaprosić na Discorda, mojego linka macie w opisie, a dodatkowo chciałem was poprosić o małą pomoc. Zróbmy to wspólnie. Ten film jest związany z levelowaniem drifów i z takim małym moim przekazem odnośnie tego, co w tym levelowaniu jest nie do końca dobrze. I uznałem, że samym gadaniem w sumie nic nie wskuramy, więc ja to, co chcę przekazać w tym filmie, spiszę też na papier i wrzucę na Discorda Broken Ranksowego na kanał Sugestie. Jeżeli nie wiecie, jak kanał Sugestie działa, to możecie dodać jakąś sugestię do White Moonu i może ona zostać złapkowana w górę albo w dół. Także spróbujmy, zobaczymy, może będzie to działać. Jeżeli zgadzacie się z tym, co na tym materiale staram się przekazać i pokazać, to proszę Was o łapkę w górę lub w dół pod tą sugestią po prostu na Discordzie i zobaczmy, czy White Moon coś z tym zrobi, jeżeli tych łapek będzie rzeczywiście dużo, bo uważam, że jesteśmy aktualnie lekko okradani z progresu i z tego, jak to powinno wyglądać i z psychoexpa w sumie. Także zapraszam Was do materiału. Cześć wszystkim, siemanko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o levelowaniu drifach, o problemie, który widzę w levelowaniu drifach w tych aktualnych zasadach i o czymś, co nazywam paradoksem rękawic. Więc jeżeli nie znacie dokładnie tę mechanikę, jesteście zainteresowani, to dzisiaj chciałbym Wam o tym opowiedzieć. Po pierwsze, do każdego możliwego drifa, którego levelujecie, macie jakąś daną bazę psychodoświadczenia, które dostajecie za moby. Aktualnie w dzisiejszym filmie ja się skupię na łatwej V2, na ostatniej puszce i wszystkie te numery, które będę Wam opowiadał, to są związane z tą V2, tak, z tą ostatnią formą. Mam 140 maga ognia z B-orbem na psychodoświadczenie. I tak, zacznijmy sobie od tego, że macie jakąś bazę psychodoświadczenia, którą możecie dostać i tą bazę możecie sobie w jakiś sposób mnożyć i dodawać po prostu bonus do tego, ile tego expa dostajecie. I teraz tak, takimi bonusami są po pierwsze fakt, że macie maksymalną liczbę drifów na danym itemie, czyli na przykład jak weźmiecie sobie powiedzmy, nie wiem, czachę, czacha ma dwa sloty, jeżeli oba sloty będą zajęte, to wtedy dostajecie bonus. Też co jest ważne, te bonusy i to wszystko ja o tym mówię w momencie, gdy te drify są włączone. Jeżeli macie na przykład tu u mnie Miłość Morany, to ten dur jest teraz włączony, teraz jest wyłączony, tak? Więc te wszystkie bonusy tyczą się drifów włączonych, czyli takich, które levelujecie. Jeżeli będziecie mieli na tej czasze dwa sloty i oba będą zapełnione drifami, te drify będą expić się, to będziecie dostawać bonus, który będzie 140% od waszej bazy. Jeżeli mielibyście na tym dwa i tylko jeden byłby włączony, dostaniecie z tej puszki, o której mówię na V2 400 psychoexpa. Jeżeli macie dwa losowe włączone drify, no to 140% tej podstawy, tak? Potem kolejnym upgrade'em, jaki możecie zrobić, to są trzy losowe drify. Czyli macie powiedzmy sobie cień Tarula i na ten cień Tarula wrzucacie jakieś trzy losowe drify, czyli na przykład jakiś tam jeden to będzie Magni, drugi to będzie powiedzmy Arcy i trzeci to może być, nie wiem, B na przykład, tak? To mogą być też dwa Magni i Arcy. Jakiekolwiek trzy losowe wielkości drifów na danym itemie, to będziecie mieli wtedy bonus 150% i z takiej fałki dostaniecie 600 psychoexpa. Kolejnym upgrade'em, jaki możecie zrobić po to, żeby dostawać coraz więcej tego psychoexpa, są to dwa najlepsze możliwe drify. Czyli taka czacha, jeżeli w czachę możecie umieszczać, jak tu widzicie, B-drify i subdrify, to jeżeli w czachę wrzucicie B Dura na przykład i B Abafa w takim zestawieniu i oba te drify będą wyłączone, a te na cieniu Tarula oczywiście będą wyłączone, to wtedy będziecie dostawać aż 640 psychoexpa za ostatnią formę, czyli 160% tego bazowego psychoexpa, które możecie dostać. I najlepszą formą możliwą, którą możecie zrobić, to są trzy najlepsze możliwe drify, czyli nie dość, że będzie to Bayernowy item, to dodatkowo wszystkie te drify będą na poziomie arcy. Wtedy dostajecie aż 210% bonusu za te drify od podstawy, czyli aż 840 psychoexpa. Jest to naprawdę przepaść, więc warto. Ale niestety są rzeczy, których nie warto i chciałbym tu o nich porozmawiać. I jeszcze zanim to wspomnę, to jeżeli macie włączone dwa itemy, czyli w tym przypadku mielibyśmy włączoną tą czachę i ten cień Tarula, to z tego co widzę po moich testach, to działa to tak, że ta czacha, może trochę inaczej, żeby było łatwiej. Powiedzmy, że tutaj jest w tym momencie Magni Ling, więc za ten cień Tarula macie bonus 3 losowe drify, czyli 600 psychoexpa. Za tą czachę macie dwa możliwie największe drify, czyli 640 psychoexpa. I z tego co zauważyłem, to w tym momencie gra liczy średnią z tych dwóch bonusów, czyli średnią ze 150 plus 160, Łatwiej powiedzieć, że to jest 600 i 640, średnią z tych dwóch. Wtedy dostajecie 620 psychoexpa na te wszystkie 5 drifów po równo. I tak, i przejdźmy może do tego, co ja nazywam paradoksem rękawic i dlaczego aktualnie uważam, że jest to dziwny system, który powinien być inny. To wszystko powinno działać trochę inaczej. Są do tego łatwe rozwiązania i trochę cięższe, ale myślę fajniejsze. Więc słuchajcie, moim zdaniem Broken Ranksy to fajna gra, która dobrze ogarnęła system ulepszania postaci na takiej płaszczyźnie, że rzeczywiście nie ma właściwie systemu w tej grze, który powodowałby, że chcecie, żeby wasza postać była słabsza. Jedyne, o czym mogę sobie wyobrazić, to na przykład posiadanie alta z jakimś tam 80 levelem, czy tam nawet mniejszym, jakiegoś w miarę mocnego, żeby farmić jakieś bossy. Wtedy będziesz miał plus 30% do dropa. Ale szczerze, no to mając tego na przykład ja teraz Mosia, czy jakbyście mieli jakąś wysokolevelową postać, idziecie na te dungeony niskolevelowe i mimo wszystko robicie je dużo szybciej, więc to wam w jakiś sposób wynagradza fakt, że tych procent na dropa macie mniej. I to mi się mega podoba w tej grze właśnie, że nieważne jaki upgrade zrobicie, zawsze to prowadzi jakby do ulepszenia waszej postaci i do większej kasy, gdzie w innych grach jest wiele takich gierek, że na przykład dane przedmioty dropią tylko na jakiś level, czy jak jesteś mocny, to już nie wejdziesz do jakiejś krainki, czy nagle, wiecie, no jakieś takie rzeczy, które powodują, że fajnie jest mieć niższe poziomy. W to mi się w Brokenach podoba, że nieważne jak zupgrade'ujesz swoją postać, chcesz grać jedną, chcesz ją maksować, żeby ona była totalnie jak najmocniejsza. Ale ten system drifów trochę tak nie działa. Aktualnie mam taką sytuację na mojej postaci, że praktycznie mam same bajernowe itemy. I pazury to jest ostatni item, który posiadam, który jest itemem rangi jakby tego zakresu trzeciego. Co mam na myśli? Zakres pierwszy, jakby taka, wiecie, no zakres nazwijmy, to są itemy rangi 1 do 3, w które możecie wsadzić tylko subdrify. Widzicie, we fraksy nie możecie wsadzić bidrifu, tylko subdrify. Potem macie na przykład waakeny, które możecie wkładać już bidrify i fakt, na przykład ja mam berglisy, dzięki czemu gdy mam jakieś dwa bidrify do wylewelowania, wtedy dostaję bonus 160% za to, że leveluję te dwa bidrify na berglisach. I to jest jakby itemy rangi 4 do 6, to są ten przedział drugi. Potem macie przedział trzeci, czyli właśnie pazury, które ja posiadam. Są to itemy, które dalej mają jeszcze dwa sloty drifowe, ale już w nie możecie wkładać magni drify. No i później mamy i szpony, i woglery, które są tej rangi najlepszej, czyli 10 do 12 i w te itemy już możecie, ranga ten zakres trzeci to jest 7 do 9 i 10 do 12 są te itemy, w które możecie już wkładać arcydrify. I aktualnie jest taka sytuacja, że większość moich drifów jest to B lub Magni. I tak naprawdę arcydrifów mam tylko 3. I uważam, że jest to strasznie dziwna sytuacja, w której trzy losowe drify levelują słabiej niż dwa najlepsze drify. Powoduje to sytuację, w której teoretycznie nie progresujesz z faktu założenia itemów bayernowych, tylko raczej chciałbyś dalej levelować to na itemach, które są tej niższej rangi, tak? W moim przypadku było to tak, że ja powoli sobie ubierałem te bayernowe itemy, a wszystkie możliwe drify levelowałem albo na Berglisach, te, które miałem B-drify, albo Magni drify levelowałem sobie w pazurach albo chtaganie, albo w armorze. W momencie, gdy już mam zale, mam już miłość, zostały mi tylko ostatnie pazury. Jestem w teraz takiej dziwnej sytuacji, w której nie za bardzo chcę levelować sobie drify do poziomu arcy, ze względu na to, że na przykład mam, nie wiem, jakiegoś Magnia Buffa, który jest na 11, tak? I mógłbym teoretycznie nabić go na arcy, ale wtedy stracę ten bonus, bo nie będę go mógł wrzucić do pazurów. Będę mógł go levelować tylko na itemie bayernowym, więc będę musiał levelować go z dwoma innymi arcydrifami, które może niekoniecznie chcę teraz levelować, albo będę musiał wydać jeszcze więcej pieniędzy po to, żeby mieć jakieś arcydrify inne, tak? Dodatkowo fakt tego, że chciałbym bardzo mocno kupić sobie woglery aktualnie, stworzył właśnie paradoks dla mnie rękawic w tej sytuacji, że dla mnie kupno woglerów to jest jakby taki downgrade bym to nazwał. Przeszkadza mi to w levelowaniu drifów. Jeżeli kupię woglery, to totalnie stracę bonus za levelowanie dwóch najlepszych drifów, magni drifów. Albo wtedy nagle spadam o te 10% aż. To jest dosyć dużo, bo cała gra naprawdę opiera się na psychoexpie w tym momencie. Ten gold wiadomo jest ważny i jakby gra opiera się na goldzie i na psychoexpie. I jakby zabieranie mi 10% psychoexpa ze względu na to, że chcę zrobić upgrade, uważam, że nie powinno być takiej mechaniki w grze. I aktualnie, gdybym właśnie wymienił sobie pazury na woglery, jest mi zabrane te 160% mojego bonusu I ja jestem zmuszony jakby albo do levelowania na mniejszym procencie, albo do wymiany wszystkich drifów na arcy, po to, żeby mieć 210% bonusu. I nie wiem dlaczego nikt o tym nie gada, ani nikt tego nie ogarnia. <laughs> Moim zdaniem po prostu one powinny być zamienione miejscami. Powinno być 150%, a tu powinno być 160% i tak to powinno po prostu wyglądać moim zdaniem. Dwa najlepsze drify, jakie możecie mieć na itemach, powinny mieć 150% bonusu i powinniśmy być profitowani za fakt posiadania itemów bairnowych po to, żeby szybciej levelować te drify i żeby te trzy losowe nawet drify na itemach bairnowych miały aż 160% bonusu i powinniśmy być mocno nagradzani za fakt posiadania aż 3 arcy drifów, bo jest to jakby totalny endgame. Wtedy na te 210% bonusu. Nie mam pojęcia, dlaczego jest tak dziwnie zrobione. Tą prostą zmianą każdy chce jak najszybciej posiadać bairnowe EQ i na tym bairnowym EQ levelować sobie drify. Nie będzie sytuacji dziwnych, w których nagle zostawiasz, znam ludzi, którzy tam biegali w Htaganie na przykład, wiecie, biegają Tarula i specjalnie nie zakładają miłości, tylko Htagan po to, żeby levelować sobie te drify szybciej. To jest straszną patologiczna sytuacja, którą uważam, że jest dziwna i jakby ludzie za bardzo o tym nie gadają, a nie do końca, nie wiem dlaczego po prostu. Miałem ważny telefon i trochę mnie to wybiło z rytmu, więc nie do końca wiem, gdzie skończyłem, ale no moim zdaniem powinno być to po prostu zamienione miejscami. Cały problem byłby z głowy. Opcjonalnie miałem dziś też taką myśl, że ten dodatkowy bonus do drifu mógłby być przypisany do konkretnej wielkości drifa. Na przykład jak macie dwa losowe drify, tak, macie wtedy bonus między dwa losowe a dwa najlepsze, jest to 10%. Na przykład gdyby na przykład taki B-drift dawałby na przykład 3%, gdzie Magni dawałby 5%. W takim przypadku, gdybyśmy mieli dwa losowe B-drify, ale jeden to byłby B, drugi to byłby na przykład Magni, to byście dostawali tam, wiecie, trochę więcej niż te 140, powoli gdzieś tam do tego 150. Potem właśnie mając trzy losowe drify, ale na przykład jeden to B, drugi to Magni, trzeci to Arcy, to one by miały ileś tam bonusu, 170, ileś na przykład procent, ale już B plus Magni plus Magni dawałoby trochę więcej i na końcu arcy, arcy, arcy dawałyby najwięcej, nie? Czyli na przykład posiadanie arcy, arcy plus Magni aktualnie zrzuca was o 50%, nie? Bo to się liczy jako trzy losowe drify. W przypadku takich jakby schodków posiadanie tych arcy plus arcy plus Magni dawałoby na przykład 200%, ale już 3 arcy 210. To też byłoby fajne, bo ten przeskok tutaj między trzema arcy a trzema losowymi jest gigantyczny.
Więc to też byłoby fajne, ale prawdopodobnie to by spowodowało jakiś nerf, ze względu na to, że aktualnie gdy masz dwa losowe, dwa najlepsze bidrify i Magni, to oba są 150%, wtedy byłoby to prawdopodobnie jakoś delikatnie inaczej z minusem dla dwóch bidrifów, więc ktoś by tam na pewno stracił na tym, ktoś by na tym zyskał. Mimo wszystko uważam, że to, jak jest to zrobione aktualnie, czyli że lepiej mieć dwa Magni niż trzy losowe drify, jest to patologiczna sytuacja, której <laughs> nie powinno być, tak ten system nie powinien wyglądać. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. To by było na tyle w tym materiale i cześć.